Taki przypadek, że uderzaliśmy do jednej dziewczyny <laughs> i jak ona ci powiedziała, że akurat idzie ze mną gdzieś, to ty wtedy się pomyślałeś, a z Matim to spoko i pomachałeś.
Okej.
I powiem ci szczerze, że powiedziałeś wtedy, że spoko i ja wtedy pomyślałem, kurde, co jest, ale, ale to by trochę świadczyło o tym, że tak...
Kurwa, nie pamiętam takiej sytuacji, mordo. O ringową, o ringową ci moją chodziło jakąś?
No ja nie wiem.
A to, to, to ja z, mi, <laughs> a dobra, już wiem, a to nie, to ja nic na pewno nie chciałem i tak dalej. To są moje ringowe, ja tam o nie dbałem i tak dalej. Ale ja tam z żadną ringową nic, nic, nawet, nawet, nawet jakbym tam z nimi coś robił, to ja, ja byłem wolny i tak dalej.
Nie, no to bardzo dobrze. Ja też nie mówię, że nie, ja tylko...
Tylko mówię, że jak wiesz, że ty, że bezpiecznie i tak dalej, o to pewnie chodziło, że ty jesteś normalnym gościem, więc wiesz, tak samo tutaj też jeden dziennikarz z jedną ringową wychodził i wiesz, się też mnie pytały, czy mogą i tak dalej. Ja mówię, słuchaj, no nie rób przypału, nie, bo to jest The War, ale to jest normalny chłop, spoko i wiesz, możesz iść, nie? Ja.
Ja nie mówię, że gdziekolwiek szliśmy, ja mówię, że po prostu była...
Ale co za, za sytuacja, co to ma do sytuacja do tego na przykład?
No to, że ty nie masz problemu z tym, żeby się dzielić.
Aha, ale co to było? Ale to była moja ringowa, ziomek. Mówimy o ringowych teraz, czy nie?
No dobra, nie, no nie będę mówił, bo ludziom będzie łatwiej wyszukać. Natomiast chodzi mi o to, że ty różne rzeczy.
No pięć lat temu The War tylko nas łączył i jedynie Bułgaria, ale w Bułgarii nic nie było. W Bułgarii nic nie było.
A coś robiłeś w Bułgarii?
No właśnie nie. Tylko byłem na imprezie, gdzie ja wróciłem zaraz z Bartkiem i tak do tego. Też było.
Szachta tam był?
No tak, no ze mną był, nie? W narożniku.
To ja nie pamiętam tego, że...
A widzisz, i Szpilka jeszcze był w narożniku też, pamiętasz? No.
No dobra, przejdźmy do